Hejo, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy w teren na tym panu. I przy okazji przetestujemy nowe strzemiona, które dostałam. Są to strzemiona A Cavallo Opera. E, ogólnie są mega śliczne i na dworzu wyglądają jeszcze piękniej. E, no i zobaczymy, jak się sprawdzą. E, ja je wzięłam z myślą o tym, że strasznie boją, bolą mnie kostki i kręgosłup, a one niby mają temu zapobiec i trochę odciążyć. Mają ogólnie piękną stopkę szeroką i ogólnie takie kolory śliczne, no uwielbiam. Więc zobaczymy, jak się sprawdzą. Standardowo zaczynamy od wyczyszczenia pana Rudego. Nie jest jakoś na szczęście bardzo brudny. Cieszy mnie ten fakt. O, tutaj pod brzuszkiem. Pod brzuchem trochę gorzej. Ale to od leżenia. Nie, bo jesteś leniwy konik. Włożyłam mu siodło i zobaczcie, jakie one są piękne. Jestem w szoku naprawdę, jak one są cudowne. Patrzcie. I one właśnie są tak zrobione, że łatwiej będzie nogę włożyć, bo mają to zawieszenie poprzeczne czy coś w tym stylu. Nie no, śliczne. Cudowne. Okej, wsiadam już na Rudego i co mogę powiedzieć o tych strzemionach? Pierwsze wrażenie, są szerokie. Yy, mają szeroką stópkę. Łatwiej było mi je poszukać. Yy, I ogólnie, no, podobają mi się jak na razie. Czuję się w nich tak jakby stabilniej, bo yy, na początku jeździłam w Composity tych takich zwykłych. Nie narzekałam na nie, ale jednak porównując do tych, no to tamte były naprawdę cieniutkie, w sensie stópka. A te, no, wyglądają cudownie. Może nie do tych kaloszy, ale są najlepsze kalosze z Decathlona. Ładne, fajne, cieplutkie przede wszystkim, ocieplane. I zimą ja nie patrzę na wygląd ogólnie, tylko żeby byle, byle by było ciepło. I o, e, wczesy też mam z Decathlona i też fajne, ocieplane, cieplutkie. Dzisiaj u mnie tak kwicik taki zielony trochę. E, I co? Zobaczymy, jak będzie w innych chodach i po takim terenie godzinnym. E, jak się będzie zachowywała ta noga, czy będą mnie bolały jednak te nogi, czy nie. I co? Lecimy wtedy dalej. Rudy dzisiaj przy czyszczeniu nie był najgrzeczniejszy. Teraz, no jest nawet spoko, idzie na luźnej wodzy, także jest ok.
E, I co? No zobaczymy, jak będzie jechał dalej. Ogólnie jest strasznie zimno i widzę, że jakaś mgła tu jest czy coś, więc ubrałam dzisiaj kominiarkę fajną taką, różowiutką, że będzie mnie widać po prostu w całym lesie. E, no Rudy musi się męczyć bez maseczki, no chyba jeszcze nie wymyślili dla koni masek. Mm, ale lecimy dalej w moich pięknych strzemionach. Ogólnie jest piękna mgła i naprawdę uwielbiam tereny i w ogóle sesje we mgle. Strzemionka sobie ładnie siedzą. Ogólnie lepiej mi się jeździ. Co do kłusa, naprawdę jest dobrze. Czuję, że ta noga jest taka stabilniejsza. Tak naprawdę w ogóle nie ucieka. Że jest naprawdę okej. O, Rudzik dzisiaj widzę, że nie jest nawet w złym humorze. Tylko taki jest e, no, rozluźniony. Mimo że nie chodził dwa tygodnie. Był tylko dwa dni temu na lonży, także jestem z niego ogólnie dumna. Ale to jest pięknie, naprawdę uwielbiam zimowe tereny. To zaczyna mi coś kapać na głowę ogólnie. Znaczy na głowę, na twarz. Nie wiem, czy to chyba tam mgła schodzi ogólnie. Rudzik, ale musimy iść środkiem, bo po bokach jest wyjeżdżone od samochodów i to nie jest ogólnie przyjemne. Jedziemy sobie tak już tą dłuższą chwilę i nadal mnie nie bolą nogi. Naprawdę. I są takie stabilne. Także jest naprawdę okej. Bo zawsze po takim dłuższym kusie albo w ogóle galopie to no, była tragedia ogólnie. I musiałam po prostu przejść do stępa i dosłownie położyć się na koniu. Tak mnie bolał kręgosłup i właśnie kostki. A w tych strzemionach naprawdę czuję, że no są inne i chyba lepsze, naprawdę. Chyba lepsze są. Wjeżdżamy sobie powoli do lasu. Jeszcze nie wiem, gdzie, gdzie pojedziemy, ale chyba pojedziemy sobie w las tutaj w prawo. O, to straszny słupek tu był. Jasny gwint. Straszny słupek. O, jak tu jest pięknie, zobaczcie. Tutaj jest dopiero. O, patrzcie. Główka na dół i idzie sobie luźna wodza. Kocham tego konia za to.
Mimo że naprawdę nie chodził dwa tygodnie, był tylko raz na lonży, to jestem z niego dumna. Naprawdę. Nie lonżowałam go przed jakby jazdą. I, i zobaczcie, i tak, i tak idzie z główką w dole. Niczego się jeszcze nie spłoszył. Idzie ładnym tempem do przodu. No, jestem dumna, naprawdę, jestem z niego dumna. Pięknie sobie wstępujemy po naszym pięknym lesie. I no, strzemiona dają radę. Jeszcze ich nie zgubiłam. Fajnie mi się siedzi. Ładnie nogę ogólnie e, poprawiają, no i jakby zmuszają do prawidłowego, e, prawidłowej postawy. E, a my właśnie wyjeżdżamy na tą główną drogę i będziemy sobie galopować. E, aktualnie moim takim celem jest to, żeby Rudy e, galopował ze stój. A na razie będziemy próbować z takiego wolnego stępa, e, wolnego kusa, potem stępa. No i może uda nam się ze stój. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać, ale no zobaczymy. Sobie galopujemy. Strzemiona ładnie trzymają. Zobaczcie. Dobra, czekajcie, bo to jest tu ślisko. Sobie przejdziemy do kusika. O, tak. Tak, to jest bardzo wyjeżdżone. Ale coś tam się udało z takiego kusika. Będziemy próbować cały czas, może kiedyś nam się uda. Nie poddaję się. Także lecimy dalej. Super! Pięknie, brawo, super koń. Widzicie? Od strzała poszedł. <laughs> Naprawdę, no coraz lepiej nam idzie ogólnie. Jestem z niego, no bardzo zadowolona. O, straszne coś tam było. No dobrze, no to do stępa.
I co wam mogę powiedzieć o strzemionach? Bardzo super. Podobają mi się, naprawdę. E, no nie uciekała mi noga, fajnie, czułam się stabilnie właśnie. No, jak na razie same plusy. Nic mnie nie boli, także podobają mi się. Warto było wydać tyle pieniędzy na nie. Zbaczamy trochę z drogi, bo niestety, ale to jest strasznie ślisko. Super koń! Tam gdzieś ogólnie sarny biegły, także nie chcę, żeby on się ich przestraszył. Może to być nasz koniec. I bardzo fajna droga ogólnie. Szczerze nie pamiętałam jej za bardzo. Prt. Lecimy sobie. No tu ogólnie chodzą, bo to jest karmnik, więc one chyba po prostu przyszły tutaj właśnie do jedzonka. Mam nadzieję, że Rudy się ich nie spłoszy, naprawdę. O! Przeskoczył to! Ale jaja. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale koń mi się odpalił ogólnie. O, mój kask! No mówię wolniej. Ogólnie Rudy się odpalił i galopował się, prawie przewrócił, w sensie poślizgnął się. Także brawo dla niego. Ale... O, proszę bardzo. Uspokoił się. Ogólnie leciliśmy całą tą drogę galopem, jestem w szoku. I to takim dość szybkim, jak na warunki i podłoże. Bo to jest niby niewyjeżdżony, niby na tym jest śnieg, ale pod spodem jest wyjeżdżony i jest strasznie takie lodowate. No Rudy też się zmęczył, tak samo jak ja. Ale sobie idziemy. Nie wiem, czy jeszcze galopy będą. To ogólnie był taki dość króciutki teren. Bo nie chcę jakoś go bardzo Rudego męczyć, chociaż widzę, że on ma nadmiar energii. Ale jak na razie to starczy nam. Jutro też sobie pojedziemy, także... O, No. I co? I strzemiona wytrzymały, nie ześliznęły mi się, także jest ok. Bo one mają właśnie takie fajne kolce. Może wam pokażę. One mają takie fajne kolce. No. Dzięki którym noga mi nie ucieka. I no właśnie chyba dlatego właśnie jest tak stabilnie. I no jest inny komfort jazdy jednak niż w takich typowo plastikach. Chociaż Composite to też jest dobra firma. Ale jednak Acavallo to jest wyższa półka cenowa. Może nie najwyższa, ale dla mnie i tak wysoka. I no jestem zadowolona z tego zakupu i jak na razie nie żałuję. Lecimy ostatni galop. Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Moc, energia! Dobra. To było piękne. To było ostre. Naprawdę. Jest okej? Co? Jakie to szybkie było, nie? Takie to szybkie było. Takie było szybkie. Dobra. Lecimy sobie dalej. On chce chyba jeszcze. Dobra, przegalopowałam z nim jeszcze raz dla pewności. Jak słyszycie, chyba było warto, bo się zmęczył. Chociaż jeszcze chcę kusować. I co? No, było ogólnie ostro. Eee... I strzemiona dały radę. Znowu. Także naprawdę sukces. Eee, I z tym, że Tabasco był dzisiaj bardzo grzeczny, naprawdę bardzo grzeczny. Eee, wiadomo, jak koń się odpali, no to trzeba go jednak uspokoić. E, zwłaszcza w przypadku Rudego, bo on po takim galopie to ma taką adrenalinę, że uh. E, nogi trzymały, bo czasem mi się ogólnie zdarzało w kompositach, że po prostu mi wypadywały, a te trzymały fajnie nogę. E, bardzo przyjemnie mi się galopowało. Noga mnie nie boli, kręgosłup też mnie nie boli. Także no jest naprawdę kozak. Podoba mi się.
Moją twarz. Ja to normalnie płakałam, więc możecie sobie wyobrazić, jaka to była prędkość. Normalnie aż łezki mi lecą. Ostatnią prostą już zeszłam z Tabasco, bo jednak po takim wysiłku, no to dam mu trochę luzu. Popręg już mam odpięty, o, strzemionka ładnie z ten, z, ściągnięte. No się spisało ogólnie. Jestem z nich zadowolona, z Rudego dzisiaj też, naprawdę. No teren był udany, bo czasem bywa tak, że on ma swój humorek i jest taki humorzasty i po prostu odwala po prostu na każdym rogu. A dzisiaj nie, dzisiaj było naprawdę pięknie. Proszę bardzo, koń samochodzący. Zrobiliśmy sobie sesję zdjęciową, taką ładną. Sesję zdjęciową zrobiliśmy, nie? Rudziku. No i zaraz sobie idziemy. Ale ogólnie powiem wam, że bardzo ładnie wyglądają te strzemiona, ten czapraczek. Tak, no ładnie się wszystko prezentuje. Ja też na zielono, także wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest dosłownie leci para z niego. Nie wiem, nie widać chyba tego aż tak mocno. Może trochę, ale dosłownie leci z niego para. Tu leci z niego para. Bo się spisał dzieciak. Tak damy smaczka panu, a daj uśmiech. Uśmiechnij się. Tu uśmiech, proszę. Pięknie. Się Rudzioszek spisał na medal dzisiaj. Strzemiona oczywiście też. Takie spocone dziecko, nie? Mokre takie. Ale nie ubieramy derki. Derki nie, bo jest, jest ciepło. Bo nie ma nawet na minusie, więc... No cudownie się spisałeś. Zobaczcie, jak tu o, się spocił cały. Sobie Rudzika na pastwisko. Tu ładnie zdejmiemy kantarek. O, proszę bardzo. Lololololo. Tak pięknie było dzisiaj, nie? No spisałeś się na medal. Nie mam więcej smaczków niestety dla ciebie, myszko. Ale dostaniesz y, smaczka wieczorem, jak będziesz karmiony. Tu wszystkie dzisiaj się zebrały. Florcia, wujek przyjechał, nie? Twój wujek kochany przyjechał. Tak. Ona tak ogólnie, jak on jedzie gdzieś w teren, to ona tak po prostu narzeka. Ona tak stoi i, i tylko rży za wujasem. Nie? Tak to jest, Florcia. No. No przywitaj się z wujkiem. Chodź tu. No przywitaj się z wujkiem. Tu zobacz, dzień dobry. Takie miłości tutaj.
No krówko nie, krówki, krówki nie lubisz, nie? O, zobaczcie. Ona go podgryza tam. O, tak tam. Tak tam go zaczepia. Ja wiedziałam, że rude z rudym to się polubią. No dobra. Koniec gadania. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie oczywiście lajka, suba, komentarz, żebym wiedziała, że wam się podoba. I Florcia was żegna. No i Rudy oczywiście też.